Wcale się nie zdziwię, jak teraz wejdę do ustawień i będzie wszystko na ultra w P U B G.
To komputer przez okno leci, mówiłeś.
No, właśnie tak trzeba będzie zrobić. Chyba. Że nie będę Windowsa instalował po raz, po raz dwudziesty w roku.
Albo wyrzu- wyrzucisz go przez okno. Wy, wy, wyrzucisz go przez...
Gotowy.
<coughs> Cisza, cisza przed burzą, jak to się mówi, nie?
Do pierwszego zminimalizowania gry, które nastąpi już za chwilę.
No.
O tam.
Idę do ciebie, Roki, bo ja z dołu nic nie widzę.
Dobra, noknięty jeden.
Dostał.
Ja jestem, jestem koło ciebie, spokojnie.
Tam go podnosi. Dobra, noknięty za drzewem. No dobra, nie ma sensu. Tam się strzelają.
Po kole.
Ale dostał. Dobra, essa.
Leży.
A czy, czy dużo, czy dużo to zajmuje?
I to jest fajne, nie?
To powiem wam, że tak gry zajmują teraz, nie?
Patrzę na, patrzę na to... No.
Ale, ale gra ci powiem, fajnie wykonana.
No.
Widziałem na, na YouTubie, fajnie wykonana.
Mhm. A
Cyberpunk też był fajnie wykonany. <laughs> Wiadomo jak...
Mhm.
<laughs> Wiadomo.
nie był.
Znaczy nie no, na filmach, to mówię, że na filmach był dobrze wykonany, nie? W sensie wiesz.
Tak, ale tam tą grę robi E A Sports.
W R C? Robi G A Sports?
Tak.
Chyba pierwszy raz.
No. Nie.
Ja pamiętam, że, ja pamiętam, że zawsze to Codemasters Masters robi.
Nie pierwszy raz. Bo E A Sports współpracuje z Codemasters, no tak.
No to nie wiem, ja zawsze jak pamiętam W R C to nigdy nie było E A Sports, ale na poczynki, na
Gdzie skaczemy?
Powinni.
prażynki. No to mówię, ja to mówię na prażynki.
No to...
A jakie, z be bekonem czy solone?
To byś przy, przyniósłbyś
Ka
Paprykowe.
jakieś prażynki, piwo jakieś, no.
nie no, za trzeźwo. Kamil, jakie prażynki to są?
Co na trzeźwo, kurwa.
Paprykowe.
Jedno piwo ci zaszkodzi?
Jakie paprykowe?
Ta.
No, tylko paprykowe.
No co ty gadasz, jakie paprykowe, kurwa? Nie no, oczywiście, że solone albo z bekonem. bekonem.
Jakie solone, kurwa, paprykowe, jestem za.
Nie. Ja właśnie popierdoliło, popierdoliło was z tymi paprykowymi chyba, kurwa.
Te, Gabor, pomyliłeś wagę z odważnikiem.
<laughs> A jak inny ty gościu, to się zastanawiam, to już jakieś czterdzieści milionów Polaków, nie?
Eee, to typy lecą jakieś, to już mówię od razu.
<laughs> Ja lecę tutaj, ja lecę tutaj, oznaczyłem tutaj.
W tej części są typy na pewno.
Co mówisz?
W tej części są typy, bo widziałem, że to są spadochrony.
To witam ich, strzałem. O kurwa, spadochron koło mnie. Nie, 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 szukaj broni. Oczywiście żadnej broni nie ma, nie? Zajebiście.
No, standard na początek.
Normalne.
O, mam broń.
No, <laughs> mam łom. O.
Łom.
No to kij baseballowy w sensie, no bo to...
No żadnej broni, kurwa, nie ma.
Ja mam AUGA i mam S W S. S S, nie, W S S.
W S.
Nie wiem, czy to dobra.
<laughs>
Kurwa, koło mnie jest gościu, nie? Koło, koło mnie ktoś jest. I to jeszcze gracz.
Idę do Gabora.
Dobra, mam broń, ładuję.
Idę mu zajebać wszystkie kile.
W S S jest dobrą bronią?
On gdzieś jest obok.
To zależy.
Myślę, że on jest w tym, w tym budynku. Widzę, słyszę.
On gdzieś... No, tam jest, tam jest, tam jest, ucieka typ. Tam jest typ. Dostał.
Nice. Powalony jest jeden. Ja go dojeżdżam. Dawaj, Roki, we, we, dojeżdżamy go we dwójkę, dawaj, bo to może być...
Ale gdzieś tu jeszcze będzie jakiś typ, na pewno.
Tak, tak, dlatego ja idę z tobą. Dlatego idę z tobą. Dawaj, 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 dzida, dzida. Do prawej, do prawej proszę. Jest, jest, widzę, dobiję sobie go.
No to robi.
Dobra, leży.
Tyle tu typów poleciało i gdzie są te typy?
Dobre pytanie.
No, kampią pewnie wszystkie. Wszystkie, wszyscy.
Zapewne kampią jak e, Kamil.
Tak.
Hm.
Dokładnie to, co robię teraz.
Ty, Kamil, nie grałeś nigdy uczciwie, tylko kampiłeś.
Tak. Zawsze.
Taki właśnie jesteś.
Całe życie kamper.
No, Mozin.
Mogę? Czy grasz?
Ale bierz, bo ja i tak na, na, na piątki gram.
A jak oceniacie W S S? Jego broń?
Gdzie jest ten Mozin?
Nie gram W S S-em,
Na dole, w pokoju.
No.
powiem ci.
Wziąłeś go chyba.
Okej.
Nie, nie wziąłem, on jest na dole.
A, dobra, tu jest, dobra, sorry, sorry, jest, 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 sorry.
Znaczy jak, no jak nie ma czym, jak nie ma czym, to biorę, nie? Ale...
Okay. Luneta razy sześć. Ktoś chce?
Możesz mi wziąć.
Ja mogę? A, dobra, sorry, nieważne.
Ja ci dam czwórkę, jak chcesz. Jak chcesz.
No to spoko, spoko, a Beryl jak? Beryl git, czy...
No, Beryla musiałbyś mieć piona.
Beryl odrzut. Odrzut ma.
No to trzeba, musiałbym mieć piona, ci mówię, nie?
Ale jak nie chcesz Beryla, to ja mu przyjmę.
To poczekaj, zamienię sobie na auga, dobra? Zaraz ci...
Masz, masz tą ten, tam?
E, tak, tak. Jak podejdziesz do mnie, dobra, biegnę do ciebie.
Tą szóstkę to daj. Bo ty jesteś, bo ty jesteś blisko.
Ozna oznaczyć, oznaczę ci, Kamil, zaraz tego, Beryla.
Wbijam do ciebie.
Kurwa, no znowu mi zminimalizowało grę.
A ja ci tam czwórkę na gó- A to ja, to ja ci nie wiem.
Fajnie.
To już nie pomogę, Kamil.
Tutaj masz, tutaj
Nie
No.
masz tego Beryla.
potrzebuję czwórki, bo mam tego y, pod tego W S S-a i tu jest luneta od razu.
O kurwa, na, na dworzu.
Nie da się zmienić.
Mm, Oznaczyłem ci tego Beryla, jak coś, nie?
Oko.
Na ziemi masz.
Ja idę do Gabora i idę mu dać czwórkę.
Kto biegnie? A, dobra.
A właśnie, czekaj, gdzie twoja czwórka? A, tutaj.
Chodź, chodź, chodź. Już ci daję.
Dzięki. Masz, Kamil, tego Beryla? Bo to, na niebie, to nie jest w skrzynce, tylko to zobacz.
Ta. No tam, wziąłem se.
Okej, okej. Dobra, myślałem, że ty wiesz.
Tu, tu masz piona do tego Beryla, jakbyś chciał.
Mam, mam piona już.
I chyba zmienię tego W S S-a.
Mini czternaście czy A U G, co będzie lepsze?
Ale co na, na daleko min czternaście, dobre.
Na, na, a na blisko, na blisko. A U G, nie?
No A U G jest na blisko dobre, tak. Bo min czternaście masz na daleko, to masz D M R.
Dobra, dobra, dobra. Mhm, dobra.
Czyli taka autosnajpa, no.
Mhm, dobra. No nie wiedziałem, bo nie znam tych broni za bardzo jeszcze. No.
Ale na, ale na rankedach głównie się gra na przykład D M R, D M R-ami, bo no co, w sumie tak, snajperką czy ktoś na strzała zabije, zabije, ale D M R-ami tra-, trafić trzy razy gościa i...
Mini ktoś chce?
Nie, ja już mam. To podziękuję.
Ok.
Słyszałem jakieś strzały po lewo.
Opi.
Gdzie strzały?
Tu był, tu był otwarty, ej, tu jest otwarty budynek, jak coś, uważajcie. Ktoś tu był. Czujny szakala.
Gdzie ty masz otwarty budynek?
No, zielony, niebieski zna mark, niebieski mark.
No tu jest.
Ktoś tu był. Ja na pewno tutaj nie był. I nikt z naszego, naszej drużyny tu nie był.
Był gość, zlutował, uciekł. Albo kampi.
Dlatego mówię, czujność. Tutaj, tutaj nie było lutowane, widzę.
Ale fury nie brał? Dziwne.
Uciekł yy, z buta.
Dragonow, jeśli ktoś chce. I M K dwanaście.
Dziwne. I nikogo nie ma, oczywiście. Chcesz się puszczać, to nikogo nie ma.
No nie będzie, bo ja teraz mam... Gra mi chodzi tak jak powinna na dobrym monitorze.
Co? Nie chodzi?
Okno? Kto roz...
Nie no, chodzi, ja, ja.
Ktoś, kto... Okej, okay, dobra.
Chodzi, czyli już nie wywala, czy chodzi?
Nie no, na razie mi zminimalizowało raz. Ale jest na razie na głównym monitorze. Tym, że jak mi zminimalizuje drugi raz, to może być różnie.
Kolejna czwórka.
No bo to programy użytkowe to
Samochód.
A to Rocky.
widział, widziałem u gościa.
Co się nazywa Skull.
Chyba,
Kojarzysz gościa Skull?
chyba nie.
On te optymalizacje robi, nie?
Eee,
To właśnie
Ja to podejrzewam,
słuchajcie.
u niego, u niego to widziałem.
że może, może bym musiał Windowsa zrestartować.
O, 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 o!
Plecy.
Ta.
Plecak z ukróceniami, jak coś.
Tam jest za murkiem.
Gdzie jest za murkiem?
Za, na, na żółtym. Yy, po, poleciał w prawo.
Czy...
Do prawej. Tam mi tylko łeb wystawał.
No, u mnie jest z plecak z ukróceniami, jakby ktoś chciał.
Ty tam, tam uważaj tam.
No właśnie uważam.
No dobrze. Może po, tam, to może być teammate tego ziemniaczka, co zabiliśmy, nie?
Tam.
Także uważajcie.
Może być.
Czyli dobrze go wtedy słyszałem.
Nie, bo to auto było inne, wiesz?
Ale nie, mi chodzi o to, że jak mówiłem, że po lewej stronie, to
Ale tu jest jeszcze jedna fura. Także się nie...
No tam z, pewnie uciekł w ten, gdzieś w budynek.
Ale ga- musimy iść w jego stronę, bo patrzcie, do strefy musimy biec. W jego stronę musimy biec.
No to ja wiem, ale my mamy w garażu furę jeszcze.
No dobra, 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 spoko, spoko.
Tylko chodzi o to, żeby go wyciągnąć teraz.
Albo już uciekł dawno. <laughs> No to różnie to jest.
Tak jak uciekł to jest...
Miękka faja.
No.
No może być.
Dobra, panowie, co robimy?
biegniemy.
Tam macie jedną furę, to możecie wziąć. Polecimy po tą daczkę. Tam, idziesz tam ze mną?
No, biegnę z tobą.
Ale żeś Gabor poszedł.
On wziął furę i pojechał. Bo słyszałem. Myślisz, że jak jedno koło przebije, to co nie idzie jechać tym pewnie, nie?
Kamilo, to zga- zgarniesz się po drodze, Kamilo?
A.
Ja idę, ja biegnę w stronę strefy. No, ja biegnę w stronę strefy, wiesz. No, jest, jest.
Jestem.
No tylko, że wiesz, jakby ktoś wyszedł, to, to mogło być różnie.
Tylko mnie nie walnij. Dobra.
Dawaj szybko.
Ja jestem. Jedziemy. Kurde, mi się za niedługo skończy już ten ochrona przed strefą, nie?
A to strefa druga dopiero to.
No ale w sensie plecak mi się skończy, zmarnuję już, nie? No, no trudno.
No to se znajdziesz może drugi jakiś będzie.
Przynajmniej H P nie straciliśmy, nie?
Ano.
Mów za siebie.
Ja sobie bandaże używam.
Gdzie to rzuciło? O, most, crossa musimy zrobić na drugą stronę.
Ja w ogóle bandaży nie, nie mam dropionych. O to kurwa, mam problem. O Jezus, nie zginiemy od tego?
Nie.
Dobra, jedź, jedź w stronę strefy, bo musimy bandaże. Ja nie mam jak w ogóle... Jak się healować, wiesz?
Dobrze, że, dobrze, że tu auta nie, nie ten...
Energetyki.
Nie wybuchają jak w G T A.
<laughs> A, a bo jak w Warzone, że się nie ten, nie, nie niszczy.
Musimy furę znaleźć tam, bo no to nie, nie za bardzo wygląda. Widzisz, widzisz dlaczego.
Już w sumie niedaleko ten.
Widzisz jakąś furę czy nie?
Wjedziemy, wyjedziemy ze strefy, gdzie będzie bić.
Ale ja chyba widzę. Ale mnie zaczyna wkurwiać to auto już.
Co wy macie za auto?
Nie dziwię się.
W Dacie, ale chyba bez koła. Po prawej coś. Dobra, jedź, jedź, jedź strefę, jedź strefę.
Jebać te auto, kurwa.
Usiadamy?
Biorę tego i jadę.
Ta.
Przed nami coś.
Zaraz mnie trafi ze snajperki typ.
K F C, K F C będzie. K... Auto na K F C, auto na K F C. O kurwa. Będą nas rozjeżdżać. A, jedzie w stronę nasza... Jeep jedzie. Kurwa.
Gdzie? Zaznaczysz?
Strzelałem do niego, ale uciekł.
Obok nas przyjechało auto, Kamil, jak coś.
Okej.
Spoko, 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 spoko.
Jestem.
K F C?
Za mo- tu koło mostu są. Dwóch.
Okej. No to zaraz do nas przyjdą, nie? Widzę, widzę. Za, za, za skałami są. Ekstra.
O kurde, ale mi zlagowało gierę.
Ale jeden typ był? Jeden typ tylko był?
Dwóch było.
Powalony. Tam jest jeszcze jeden team. Jest dwóch powalonych, Kamilo.
Na tym domku?
Tam jest, tam jest jeszcze jeden team, Kamilo.
Mm, no, na, na tym byli, ale nie wiem, czy już chyba to się wydarzy już.
Nie, nie, tam się strzeli, tam ktoś jest jeszcze. Tylko ja bandaży nie mam. Dobra, idę do strefy.
Nie, co ty. Nie ma nikogo.
Brawo, Kamilo, super.
No ja jadę tu na domki, na zielone.
Fajnie zjęliśmy, fajnie zjęliśmy ten team. Good job. Dobra, jedziemy.
Gdzieś na górze macie typa. Jestem pewien. Skąd? Dobra, dawaj, siadaj.
Jest.
Dobra, dawaj, dawaj, siadaj, siadaj, siadaj.
Idziemy zająć to.
Dobra.
Dawaj, dawaj tam, idziemy zająć.
O, sorry.
Strzelił ktoś, ktoś strzelił. A, to, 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 to.
Jestem.
Idziemy zająć,
No, czasem...
Dobra.
póki, póki jest wolne.
Muszę, muszę, ja nie mam bandaży, muszę zostaw. O kurwa, muszę energetyka wypić.
Pij, pij.
Nie wiem. No tylko, no właśnie.
Powinieneś.
No ale nie mam bandaży, to jest problem, nie? Nie mam jak się ule... Dobra.
Uważaj tam. Mogą być na kampie.
Idziemy tam?
Idź do innego domku. Żeby nie, żeby nie do jednego. Być, nie być w jednym.
Oznacz, oznacz.
Okej.
Tam jest.
Bo, bo potem będzie lipa.
Czekaj, dobiję sobie go.
No to ja chyba, ja chyba nie wiem, czy nie dobiłem go.
O, dobiłeś go, no.
Tak.
Gdzież widzisz?
A tu jeszcze był gdzieś drugi. A nie, ja go na hita zdjąłem.
Dobra, idziemy w stronę strefy?
Dawaj do auta.
Dobra. Czekaj. Dobra, idziemy. Uważaj, bo przed nami coś jest, po prawej stronie, tam na, na wzgórzu.
Zaznaczycie?
No gdzieś tam są, ale to tak w tamtą stronę.
To ty strzelasz?
Tak. Na zielonym.
No poszukam jakichś bandaży, kurwa, bo jest ciężko.
Szukaj, szukaj.
O, są, a, to amunicja. O, są bandaże, git.
Jak bardzo pada w Mosinganie?
Buggy podjeżdża.
Ta.
Z której strony?
Od tej, co przyjechaliśmy. Przejechało. Za kampa.
Po, po oponie dostał.
Gdzie on? A. Dobra, za, za, za kamieniem, za kamieniem, no.
Zielony znaczek dalej są, tak?
Jeszcze jeden gdzieś tu buggy krąży.
Bagi. Kurwa, koło mnie jest.
Ale tamten jest w dupie na kamieniu.
Aha, okej.
Knock.
Chodź do mnie, do budynku.
Możecie go
No nie wiem, czy
Gościu,
podnosić.
zdążę. Nie zdążę raczej.
gościu, gościu z kamienia.
Dobra. Możesz podnieść?
Tak, zamknąłem i leczę już ciebie. Są na wzgórzu jak coś.
Oznacz się.
E, zaraz, tylko muszę uleczyć Kamila.
Gdzie na?
Drugi knock.
Oznacz, oznacz tam.
Od kamienia mi wali.
Tam, gdzie macie ten zielony, to po lewo bardziej.
Od kamienia mam gościa mi wali. Tu jest na, kam- na tym i na kamieniu gdzieś jeszcze niżej są typy.
O, tam gdzieś byli, jak patrzyłem się. Jest?
Dobra.
O, tam.
Idę do ciebie, Roki, bo ja z dołu nic nie widzę.
Dobra, noknięty jeden.
Dostał.
Tam jest noknięty na żółtym.
Drzewo. Na drzewie jest.
Powinien dostać ode mnie tam jeden.
Jasne, dostałem.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Ale to,
Chodź do mnie do budynku.
Ja,
to ja jestem w domku, to i tak mi nic nie będzie, tylko żeby mnie ktoś podniósł.
ja jestem, jestem koło ciebie, spokojnie.
Tam go podnosi. Dobra, noknięty za drzewem.
Git.
Czyli dwóch nokniętych tam jest. Dobra, trzeba go dobić.
Dobra, wracaj do gry.
Dobra, jest dobity Essa.
Leczę na, leczę na raz i lecę.
Dostałem.
No co? Serio?
Gdzie on jest? Gdzie jest ostatni? Widzę.
Yy, jest tam na drzewie.
Widzę, widzę.
Knock.
Już raz y, pomalo, zniszczony.
No jest.
Nice.
Ja się leczę.
Dobra, Essa. Ja sobie też
Widzicie jeszcze
Ale to,
podleczę.
kogoś?
ale to byli ludzie, wiesz o tym?
Ta.
Tak, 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 tak.
To nie były boty.
Dobra walka, panowie.
No coś zrobiłem w tej.
Prawo, prawo. Prawo, prawo coś. Kurde, tylko...
Auto jedzie.
To jest to bagi. Od K przy K F C są. Gdzieś tam.
Gdzie?
Kurde, ja muszę jakiś ten...
Leży. Ja piątek potrzebuję ten.
Coś z lewej strony do mnie strzelało, tylko nie mogę zlokalizować gościa.
Ja sam muszę iść tam lutnąć ich, poczekaj. Bo ja nic nie mam.
Coś, przed, coś tam tych znaczników strzelało, także uważaj.
Chcesz piątkę?
No to na daleko mnie chyba osłaniacie, nie?
pięć pięćdziesiąt sześć?
Z dołu.
Kolejne auto. Ja tego z dołu nie widzę, nie? Kurwa.
Oni tam, no tam akurat nie widać ich. A tam gdzie widzisz auto, gdzie jedzie.
Auto, auto jedzie.
Gdzie?
W moją stronę.
Tam.
W twoją stronę.
No dobra, nie ma sensu. Tam się strzelają.
Po kole.
Ale dostał. Dobra, Essa.
Leży.
dwieście czterdzieści pięć metrów.
Gdzieś z dołu jeszcze.
Tam. Tak, idę, idę sprawdzić ten dół.
To ja tu stąd nie
Ja pilnuję
On jest na
widzę.
góry.
blisko gdzieś dół.
Dobra, widzę go. Dobra, już go nie ma.
Okej.
Podchodzę za drzewo. Otaczam ten dół.
Okay. Jest. Na, tam. Zaznaczony.
Tu.
Oznacz, oznacz.
Leży.
Nice.
E, wybita szyba została przez was?
Ja, moja, ja, ja, ja. Wybiłem.
Okej.
Ja, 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 nine.
Auto gdzieś jeszcze jedzie. No to, ba, to ten Roki.
No dobra, jeszcze dwóch. W takim razie.
Wiesz, ale jeszcze piątek potrzebuję, kurwa macie, nie wziąłem, zapomniałem.
Chcesz piątki? Chodź, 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 chodź. Roki, chodź tutaj.
Roki za, chyba wabik jakiś robi, nie?
Roki, czekaj. Podjedź do mnie, to ci rzucę czterdzieści piątek.
Dobra.
Ciu,
czterdzieści?
No.
So, to sam.
Jest gość, jest gość tutaj.
Oznacz, oznacz.
Przy mnie jest, okrąża mi budynek. To znaczy widziałem go, że biegł.
Czekam, czekam, patrzę tu, tu w okolice twojego zemarka. Jeden?
czterdzieści obok mnie jest.
Jest, yy, no, strzela. Nie wiem, czy wy go dojrzycie, ale gdzieś tutaj za...
Po, zabity, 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 zabity.
Z mojego marka?
Jeszcze jeden.
No to ostatni.
Tak, swojego marka, no.
Okej.
Headshotem, headshotem. Jeszcze...
Essa.
Tutaj masz czterdzieści, y, pięć pięćdziesiąt sześć.
Jeszcze jakiś strzał słyszałem.
Roki.
Zlutuj sobie go, Kamil, jak chcesz.
O. O kurwa, nic nie miał, to bot był. <laughs> Uzi miał tylko i skina.
Szukam ostatniego. Dół.
Gdzie? Zaznacz.
Znaczy, słyszałem strzały przed,
Nie wiem.
No tam.
przede mną. Widzę, widzę.
Zaznacz jak możesz.
Na drzewie jest.
Widzę, czekaj.
Kurwa, no nie mogę go trafić, nie? Nice, easy. Let's go.
No i bardzo dobrze, udało się wreszcie.
<laughs> Chodź, Kamil, robimy emotkę, dawaj.
No.
Poczekaj, gdzie jesteś?
G G.
Czyli ci nie wywalało teraz, Kamil?
To znaczy raz mi wywaliło na początku, nie?
Gdzie Kamil?
Ale teraz się już nie wywaliło. To może coś jednak to pomogło.
No na razie nie. Znaczy powiem ci, że po, ja podejrzewam, nie wiem od... Jak ja mam od reinstalu Windowsa, mam tak, że... Gdzie ty jesteś, Gabor?
Właśnie przy domku, przy tym domku, co myśmy siedzieli długo. Teraz. A ty gdzie jesteś?
E, no idę. Ja mam tak, że z, nie wiem, z, te Steamowe gry, chociaż nie tylko Steamowe, wszystkie gry mi wywala po prostu na tym.
No to ja czekam na moment.
E, wrócić do lobby już mogę?
No.
Ja czekam w lobby na was.
Okej.
Poszło?
Czekaj, jeszcze raz.
O.
Jestem ciekawy, czy jakieś e, zabrałem jakiegoś ten H P jakieś.
Ale nie zdążyłem chyba.
Dobra, no nic, <laughs> dobra.
<clears throat> Ale brawo, brawo.
No.
Jak to zero H P zabrałem?
Ja siedemset dipsa zrobiłem prawie. Prawie.
A myślałem, że strzeliłem w kolesia raz.
Ale zrobił, zrobiłbym więcej, ale to wszystko było przez Kamila, nie?
No.
To było wszystko przez Kamila.
Trzy asysty, dwa fragi.
Dokładnie tak.